Wartości prawie 4000 zł są do zgarnięcia dla Was. 539 zł na AliExpress, ty. 59 euro. I tutaj już w życiu bym nie powiedział, że on tyle będzie kosztował, a coś, <laughs> na co wszyscy pewnie czekają, czyli... Siemaneczko, moi drodzy, witam Was serdecznie w 2025 roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was super i same sukcesy będziecie odnosić w pracy i w ogóle w prywatnym życiu. Moi drodzy, nowy rok, więc nowe formaty. Jakie nowe formaty? Słuchajcie, ruszamy z serią testowania różnych hurtowników, dlatego że biznes na zwrotach konsumenckich jest bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny i jedni mówią, że da się zarobić, drudzy mówią, że nie da się zarobić. My dotychczas braliśmy palety z jednego źródła, boksy, palety, cały towar i na tym zbudowaliśmy duży, działający biznes. I to nie jest tak, że tylko jedno źródło jest najlepsze, bo tak naprawdę zarobić można u różnych osób, więc ta seria pozwoli nam zobaczyć, jak tak naprawdę wyglądają towary od innych hurtowni. I też nie będzie to do końca obiektywne, dlatego że żeby tak było, to musielibyśmy kupić po 10, 12, może 15 palet z każdego źródła, żeby móc wyciągnąć średnią. Ale posprawdzamy sobie, słuchajcie, takie oto tematy. Więc na pierwszy strzał leci box za 1000 zł, który nazywa się Amazon Gadget Box. Podobno deklarowana wartość tego boxa to 3300 zł. Box powinien być w kategorii w większości AB, może zdarzyć się jakaś pojedynczy produkt C, czy tam parę, ale nie ma to wpłynąć na nasz zarobek. A więc otwórzmy go, otwórzmy. Szybki przerywnik, moi drodzy, te gogle VR o wartości prawie 4000 zł są do zgarnięcia dla Was. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Z racji tego, że chciałbym od siebie coś dorzucić, to z mojego oddziału w Opolu będziecie mogli zgarnąć te gogle. W jaki sposób? Prosto. Wchodzicie na stronę kaufnet.pl, wybieracie, uwaga, Opole i to jest bardzo kluczowa informacja i tylko zamówienia z kodem MUGEN biorą udział w tej akcji. Jak się odbędzie ta akcja? Po prostu nic prostszego. My wybieramy jedną paletę, boksa, jakąkolwiek pozycję, do której dorzucamy te gogle i tym sposobem stajecie się posiadaczami gogli za 4 koła. Więc let's do it. Dobra, na sam początek, moi drodzy, wita nas takie oto wypełnienie, ale potrzebuję telefon jeszcze, bo chciałbym dla Was posprawdzić od razu ceny i zobaczyć, jak to wygląda. Mam już telefon, moi drodzy, będę dla Was sprawdzał ceny. Pamiętajcie też, że zwroty konsumenckie nie kończą się na Amazonie. My oparliśmy swoją firmę na Amazonie i tylko jakby mamy zwroty z Amazona, ale można mieć zwroty z różnych firm, nie tylko Amazon. To podobno jest Amazon właśnie, więc zobaczymy, jak to wygląda. Moi drodzy, mamy wypełnienie i wita nas Koperta. Witam nas koperta, moi drodzy. Jestem bardzo ciekawy, o co tu chodzi. Dziękujemy za zamówienie. Proszę bardzo. Dziękuję za skorzystanie z naszej oferty. Mam nadzieję, że zakup spełni Twoje oczekiwania. Na większości produktów umieściliśmy ich ceny. Ceny te są wartościami podanymi nam przez Amazon. Jako że są to ceny, w których zostały sprzedane w tym sklepie, ich wartość od momentu sprzedaży do zwrotu mogły ulec zmianie. Produkt posiada również kod QR, który po zeskanowaniu aparatem w telefonie zostanie otwarta strona z produktem na Amazonie, gdzie można uzyskać opisy, zdjęcia oraz zweryfikować jego cenę. Bardzo ciekawa sprawa. Staram się, aby zamówione produkty były jak najciekawsze i jak najlepszej jakości. Każda dostawa to nowe, ciekawe gadżety. Niestety może się zdarzyć, że któryś produkt będzie wymagać naprawy, ponieważ produkty pochodzą ze zwrotów i nadwyżek magazynowych. Proszę bardzo. I dostaliśmy kodzik rabatowy.
Bardzo, bardzo fajnie.
Bardzo miło. W ogóle powiem Wam jeszcze taką anegdotkę fajną i fajny temacik, że produkty, a raczej boksy czy palety, które są nie tyle przebierane, co są sortowane, wcale nie są złymi wyborami często. Generalnie wybierając AB Amazona, to raczej jest albo Chińczyk, albo coś, co było przesortowane. No zacznijmy od tego, zacznijmy. Mamy buteleczkę. Mamy buteleczkę i ona kosztuje, słuchaj, 10 euro. No w sumie nawet nie muszę telefonu, bo są ceny, jakby wierzę w te ceny, aczkolwiek no sprawdzę to, powiem tak o, szczerze, no 40 zł, no to jest realna cena, za taką butelkę to jest realna cena. Ja sobie włączę bardziej kalkulator chyba, wiecie, i będę sobie to po prostu podliczał. Przypominam, że za box zapłaciliśmy tysiaka, 40 zł. Mamy 4 dyszki, więc to sobie odłożę tutaj. Co my tu jeszcze mamy? Proszę bardzo, Fitness Tracker HR. Cenówki brak, <laughs> więcej nie ma, ale to jest totalny Chińczyk, moi drodzy, więc ten zegareczek jest warty. Sprzedawałem takie kiedyś, słuchajcie, w ogóle teraz mi wrócił taki flashback trochę właśnie z przeszłości, bo takimi zegarkami handlowałem na giełdzie i słuchajcie, to jest warte około 40 zł, więcej niestety za to nie dostaniemy. To jest najzwyklejszy tracker, najzwyklejszy po prostu Chińczyk. Podstawowa wersja, ale miałem takie, naprawdę były ok. Smartwatch, smartwatch. Również nie ma ceny, jakaś cena jest zerwana, więc nie wiem, o co chodzi. No ale to jest Amazon, więc jakby jak najbardziej. Słuchajcie, ten smartwatch jest bardzo ciekawy.
Ładny.
Wygląda dosyć ładnie. No też jest to Chińczyk, słuchajcie, nie wiem, czy się włącza, ale raczej obstawiam, że na 99% powinien działać. Ale jest raczej rozładowany, też tak myślę. Zegarek, Co to jest? Bardzo ciężko mi powiedzieć, jaki to jest model w ogóle, bo modelu tutaj brak. Jest certyfikat, gwarancja, coś tam. Powiem tak, z doświadczenia wiem, oczywiście to jest Amazon, są naklejki LPN, więc też widać, że to jest Amazon. Misi Run Smartwatch. Sprawdzimy. Sprawdzimy, ile on kosztuje, to jest bardzo ciekawe dla mnie. Na AliExpress 55, na Temu 107, na Allegro 90. Ja celowałem w okolicach 100 z moją wyceną, więc myślę, że te 8, 9, no 9 dych myślę, możemy liczyć tak naprawdę realnie. Staram się też, żeby to było jak najbardziej obiektywne, bo słuchajcie, te produkty nie tylko otwieramy i my je, nie wiem, zwracamy, czy coś z nimi robimy, tylko my te produkty faktycznie będziemy sprzedawać, moi drodzy. I to nie jest tak, że one po prostu będą u nas się marnować. Więc mamy taką jedną sztukę i widziałem tutaj taką jeszcze jedną. O Jezu, to jest jeszcze inne. 69 euro i tutaj już w życiu bym nie powiedział, że on tyle będzie kosztował, aczkolwiek mogę się mylić. Jaki już widzę problem z tymi produktami? Na pewno widzę problem, że nie mają EAN-ów.
i bardzo ciężko będzie znaleźć ich modele i je po prostu połączyć. Zegarek jest nowy, moi drodzy, różowy, ale już Wam mówię, że no na 99% on tych <laughs> 70 euro kosztował nie będzie, jak na moje oko oczywiście, bo mogę się mylić. IDW20, sprawdźmy, ile na Allegro kosztuje, bo też jakby on czasami to wystawiają różne firmy, często z Chin i zawyżają te ceny, różnie to bywa. Chciałem się miło rozczarować, słuchajcie. No, tak jak myślałem, no słuchajcie, jest 69 euro cena, zegarek na Allegro kosztuje 99 zł, ale na AliExpress za 178, więc bardzo ciekawa sytuacja. Bardzo ciekawa sytuacja, żeby na Allegro było taniej niż na AliExpress, to już naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie. Właśnie, przebicie, no 5 osób kupiło tą ofertę, czyli teoretycznie on faktycznie będzie za tyle tutaj wystawiony i tyle jest wart. Znaczy tyle jest wart, no może jest wart więcej, 150 też są oferty. Słuchajcie, tak, żeby to naprawdę obiektywnie, no to ja bym tą stówę policzył, 100, no nie no, 120 zł, myślę, że tego smartwatcha weźmiemy. 69 euro. Ja wiem, że czasami te ceny są wygórowane, ale tutaj, no AliExpress ma i tak dalej, no kurde, nie wiem, w sumie powiem Wam, że nad tym musiałem posiedzieć, nie wiem, czy to będzie konkretna cena, ale 150 zł doliczam za niego po prostu tak na pewno, nie? 150 zł. Mamy 320, otworzyliśmy parę produktów. Elektryczną szczotkę do czyszczenia, 36 euro kosztuje. Tak podobno mówi, że Amazon to tak wycenił. I taką mamy nalepkę. Produkt jest nowy, raczej. No tak, produkt jest nowy. Sprawdźmy to. Szczota do czyszczenia. A, to jest ładowarka, sorry, tutaj jest śmiga. Myślę, że to się na pewno sprzeda, bo to jest dosyć fajny gadżet, można powiedzieć. Nawet na prezent by się nadał, powiem szczerze, bo jest bardzo uniwersalny. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to taka szczota, tylko co to jest za model, kurczę, ale niby jest kod QR, więc zaraz to wszystko zweryfikujemy. Dobrze, więc zeskanujemy sobie kod w takim razie. Proszę, już przednią kamerę nie chcę. I już do Amazona przenosi. Proszę bardzo, 36 euro. Musimy zmienić kraj, bo oczywiście w Polsce go nie ma, nie jest dostępny. 31 euro. Czyli jak widzicie, mamy napisane 36 euro, 35,99. Ale tutaj jest promocja 17%, czyli jest to sensowna cena i też pamiętajcie, że handel jest trochę jak giełda, że my musimy się dostosować cenowo do tego, co jest aktualnie, a nie do tego, co było, bądź coś tam, nie wiem, jeszcze jest inaczej wycenione, z tego względu, że po prostu te ceny rotują. Raz są wyższe, raz są niższe i to tak właśnie wygląda. Ja sobie zobaczę tutaj, ile to kosztuje na naszym polskim Allegro. Szczotka CB18. Ile to może kosztować? Słuchajcie, mam, skopiowałem. Największy problem jest to, że tych marek się nie zna i one na co dzień są ciężkie do znalezienia. I słuchajcie, no nie znalazłem tego w ogóle na Allegro. Jest tylko na Amazonie, ale ja myślę, że No te 35 euro, 30 euro, no to mamy razy 4, 20 liczmy. Jak dobrze liczę, no to mamy 100, 140 zł i też myślę, że bym tyle dał za nią spokojnie.
Myślę, że spoko, spoko.
100, 140 bym myślę, że za nią spokojnie dał. I te ceny są na szybko, no niestety, bo musielibyśmy to naprawdę weryfikować. Wycena produktów jest często dosyć droga. Moi drodzy, w ogóle ten gadżet box miał być z dronem i z projektorem, więc też gdzieś to pewnie będzie. Ha! Zgadnij, co przyszło. Vacuum sealer. Nie dawniej, nie dłużej niż parę godzin temu rozmawialiśmy na temat tego, że potrzebujemy coś takiego do domu. Więc proszę Was bardzo, aczkolwiek już to do domu wzięliśmy, bo mieliśmy w pracy 3 sztuki tego, znaczy to jest do pakowania próżniowego. No jest to nowy produkt pewnie, albo i nie. Tak to wygląda. No jest to Chińczyk totalny, ale są worki w zestawie chyba. Nie wiem. Nie wiem. No w każdym razie wygląda, że może był użyty, może nie był. Jeżeli chodzi o nowy produkt, zaraz sobie zobaczymy. 39 euro to kosztuje. Ja Wam powiem tak, że już tutaj troszkę cena chyba mi się wydaje zawyżona z tego względu, że my mieliśmy markowy ten, jak się nazywa, zgrzewacz, zgrzewarka próżniowa Skaso ST10, czy jakoś tak, NT10, czyli bardzo popularny model za 140 zł, w sklepie jest za 300. Czyli na Allegro mamy 55 odnowiony, 117 nowy, 59. Jak dla mnie to wygląda trochę na taki produkt odnowiony, znaczy odnowiony, używany lekko, więc tutaj liczę te 60 zł, no żeby to tak było w miarę sensownie, liczymy 60 zł, mamy 520 na chwilę obecną. Czyli generalnie też tutaj była informacja, że ten box zawiera produkty o wartości 3300 zł. Ładowareczka 4 w 1, 25 euro. 25 euro, moi drodzy. Jak to wygląda? Wygląda jak nowa. No, myślę, że ona akurat tak koło stówki pójdzie, nie?
Spokojnie.
Chociaż sprawdzę, bo powiem, że czasami coś wyceniam, mam wrażenie, że to jest drogie, a się okazuje, że to jest totalnie tanie. Joxinta, moi drodzy, no nie do końca, bo na Temu jest za 35 zł jest już na Allegro. Czyli ktoś tutaj dał ładnie lipy, zobacz, 43 zł. Plus na Temu jest, na AliExpress jest za 11, więc 25 euro to ktoś sobie zrobił bardzo duży narzut. Za 59 też jest. Ja myślę, że naprawdę realną ceną będzie te 5 dych tutaj za nią. Czasami nawet pewnie nadwyrost, bo to, że ona kosztuje 25 euro, no to też jakby nie jest wyznacznikiem, że na tyle kosztuje w Polsce. Jeżeli można ją kupić taniej, to bardzo często musimy się niestety dostosować do cen w Polsce, a też jesteśmy w Polsce, dlatego my chcemy na tym zarabiać, więc staramy się wyceniać to bardzo, ale to bardzo sensownie. Moi drodzy, LEDy. Ledziki z dużym pilotem DIY Decoration. Wow! Do telewizora, słuchaj. Tylko teraz pytanie, czy to są takie ledziki, że one sobie tam same szczytują wszystko?
Chyba nie, bo musiałaby być taki dzyngel nad telewizorem.
Nie, też nie musi być. Może być nie dzyngel, a podłączenie przez HDMI też, wiesz?
Ale w każdym razie LEDy to jest około tam 30, no 40 zł można liczyć, nie? Za takie ledziki na telewizor, także spoko. To znam, bo mówię, kupowaliśmy często. Dual Lens Snake in Spad, Samsung, coś tam, coś tam. 37 euro, słuchaj. 37 euro. Nie wiem, czy to się otworzy w ten sposób. O ja pierdzielę, ty. Trzeba zerwać plomby, no cóż. Jak mus, to mus. Musimy zobaczyć, co to jest też. A nie, to jest kamera, słuchaj. To jest kamera do telefonu i iPada, taka do podłączenia. Kamera, no, inspekcyjna. O, dokładnie. Zobaczymy sobie model. Mamy 610 zł na chwilę obecną, moi drodzy. Zobaczmy, jak to wygląda. Zmienić kraj musimy znowu. O, na Polskę, proszę bardzo. Bardzo, bardzo miłe, bardzo miłe ten podejście, że jednak w Polsce też można znaleźć jakiś produkt. 153 zł. Tak to wygląda. Jest to wersja YP105 Tu. Ile na Allegro? Amazon 200 pokazuje, więc ciekawie. Na Allegro tego nie widzę, ale myślę, że podobne kamery no mogą kosztować koło 100. Myślę, że 130 zł to tak lightowo możemy te 130 dodać, nie? Do zestawienia mamy 740 zł i kamerę termowizyjną, elegancko. Parę produktów jeszcze jest. Kamera, proszę bardzo, kamera. Taka oto kamera, security, 50 euro. No to też jest dosyć sporo, ale fakt, że kamera jest sensowna. Zobacz, ona ma dwa czujniki, w sensie chyba ma kamerę taką stałą plus kamerę ruszającą się.
Mhm.
No, powiem Ci, że ta kamera może kosztować, jednak jest dosyć ciekawym produktem. Uwielbiam te chińskie marki. Guo An. 539 zł na AliExpress, ty. 50 euro tutaj, ale to ktoś się chyba machnął, wiesz? W ogóle na Allegro tego nie znajduję i to myślę, że będzie ogromny problem, żeby sprzedać to faktycznie na jakichś portalach społecznościowych, znaczy na portalach sprzedażowych, nie społecznościowych, przepraszam, ale jestem styrany już social mediami. Generalnie to kosztuje no 50 euro, no słuchaj, 2,5 stówy to ja myślę, że, no nie no, dwie stówy myślę, że dostaniemy za nią. Tak obstawiam. Nie ma, słuchaj, nie ma w ogóle tej kamery, więc ja doliczam, słuchajcie, 200 zł. Trochę chyba za dużo mi się wydaje, ale gdzieś koło 180 myślę, że spoko. Takie kamery obrotowe dosyć fajnej jakości i sprawdzonej marki mamy po 120 zł, więc ta, no poza tym, że ma drugi sensor, no zobaczymy. 120 myślę, że będzie git. Kamera dla zwierząt, 69 euro. Bardzo ciekawe, słuchajcie. Peltek. Teraz sobie zobaczymy, ile to kosztuje. Jest 159 zł, słuchajcie. 159 zł odnowiona, czyli myślę, że to będzie coś w tym temacie. Za 105 na lokalnie, na to nie patrzę. 199 OLX, 199 Early, 165 OLX, 66 Allegro nawet. Kurde, no to powiem Wam, że grubo. Ale nie, no liczę te 130 zł realnie. Mieliśmy taką bardzo dużą, fajną, obrotową 360 stopni i ona kosztowała naprawdę sporo. Chyba poszło za 500 zł, czy jakoś tam.
Ona daje smaczki. Ta smaczki dorzucała, no.
Tak, tamta dawała jeszcze jedzonko, no. Zobaczymy, jak ona w ogóle wygląda.
No.
Wygląda na nową, no myślę, że to jako nowe będzie można wystawić śmiało. No nie wiem, myślę, że to jest takie, no mówię, na dwoje babka wróżyła, może te 100 parę złotych, chociaż jest otwarta plomba, więc to teoretycznie jest nowy produkt, ale 70 euro no to jest trochę dużo, bo to jest prawie 400 złotych, a że naprawdę, no ale na Allegro jest taniej, no to wiecie jak jest. Musimy dostosować się do cen rynkowych, no jeżeli mamy, nie wiem, ileś tam produktów, nawet za 200, no to słuchajcie, na Early, za dwie stówki ona jest, no to jeżeli za dwie stówki jest taka kamera, no to nie możemy zrobić 400, tak? Chociaż teoretycznie, no jeżeli trafimy jakoś fartownie jakiegoś kupca, no to spoko. Jest to przenośne DVD za 79 euro. Czy faktycznie 79 euro będzie kosztowało? Powiem wam, że to jest taki relikt przeszłości i zawsze chciałem takie mieć, jak byłem dzieciakiem, do podróży i tak dalej. Zobaczymy, zobaczymy. Może ktoś tego jeszcze używa. Proszę, ma głośniki, jest powystawowy, można powiedzieć. No i zobaczymy, czy się włącza, nie? To jest pytanie za milion. Czekaj, to...
To baterie? Nie, to
Nie, to jest akumulatorowe. Tutaj masz sobie włożyć płytę i ona ma działać i ty sobie masz, wiesz,
Jest.
mały laptopik.
Kurczę, fajne.
Śmiga, no.
Myślę, że pójdzie.
No, kiedyś miałem coś takiego, w sensie chciałem mieć, nie miałem. Jak jest zasilacz, to naprawdę zacnie będzie, ale chyba jest. EU nawet. 79 euro, niby. Tyle kosztuje na Amazonie. YD 105, moi drodzy. Uuu, w Media Expert to jest 379 zł, 250 na Allegro oczywiście, ale i za 150 się znajdzie. Chociaż ten model to nie jest ten. 206, 250 zł. Zobaczymy, czy ktoś to w ogóle kupuje. 4 osoby kupiły, proszę bardzo. Jest pilot, jest wszystko. 250 zł, czyli tyle też doliczam do naszego rozliczenia. Bardzo sensownie, chociaż 80 euro, a 250 zł.
Bardzo fajnie.
Rozbieżność jest spora, ale wiemy, że w zwrotach tak to niestety wygląda, że to, co jest wycenione, a jak faktycznie wygląda cena, no to jest coś innego. Tym bardziej, że na przykład nie wiem, na jaką datę to było wyceniane tak naprawdę. I mamy fakturę, słuchajcie, mamy fakturę. Fakturkę sobie wrzucę tutaj na razie. Zostały ostatnie trzy produkty, słuchajcie. Touch, lampki dwie. Touch Contact Table Lamp, czyli dwie lampki za 49 euro, słuchajcie.
Super.
No zobaczymy, zobaczymy, bo w ogóle nie wypisał lampka, bo to nie znajdę tego. Ojo, jest niby model, słuchajcie, przypiszę go, no bo HRP, LB, H12B, 30. Klimatyzacja. <laughs> Dobra, zeskanujemy ten kod faktycznie. Zaraz zobaczymy w ogóle, w jakim to jest stanie. Pokazuje 50 euro, czyli około 200 zł, słuchajcie. Proszę, nie wiem ile tam jest, ile jest cena. Jeszcze się nic nie... Aha, okej. Obecnie niedostępny, więc nie wiem ile kosztuje. Farny, dwie sztuki. Nie wiem, no ciężko mi jest teraz na chwilę obecną to powiedzieć. Ja sobie jeszcze zobaczę to na Allegro. Jest! 185 zł, słuchajcie.
Jest! Udało się znaleźć 185 zł.
Bardzo ładne.
Bardzo ładne są. No ale słuchaj, już można je kupić za 99. Nie, inna jest, ale pod tym samym manem, czyli 185 zł, słuchajcie. Czyli 50 euro to najbardziej zbliżona cena, czyli 185 zł. Ale to też jest taka zależność ciekawa w tych wszystkich Amazonach i tak dalej, że im mniej popularny produkt, tym bardziej trzyma cenę, więc tak naprawdę im bardziej macie popularny produkt, tym mniej zarobicie. To jest bardzo ciekawe. Słuchaj, mamy 1500 zł, więc na razie mamy 50% zarobku i zostały nam dwa ostatnie gadżety. Co mamy tutaj? Wideoprojektor 69 euro. Joton. Myślisz, że on działa w ogóle? Bo wiesz, to, że to przyszło, to nie znaczy, że to będzie działać.
Musi. Będzie działać.
Jest zasilacz, jest mini projektor,
Fajny. O, to jest...
bardzo mini.
Aha, no.
To jest ten, co go widzieliśmy na giełdzie w Słomczynie.
Taki, tak.
Nie wiem, czy on ma...
No ale super. Ja mam wrażenie, że ludzie to kupują, więc podejrzewam, że się sprzeda.
Tak, na pewno, no to wiesz, sprzedać się sprzeda na pewno, tylko pytanie za ile, to jest pytanie za milion.
Podejrzewam, że około 150 zł w sklepie można coś takiego kupić.
Myślę, że to jest maks. No to cena znowu nie odpowiada do końca, no ale jakby no dalej to jakby jestem w stanie zrozumieć. Y3, Joton Y3, słuchaj. Joton Y3.
Ale też na kartce było napisane, że ceny mogą się różnić, więc
Tak, jakby ja tutaj nie mam w ogóle zastrzeżenia do cen, bo ceny na Amazonie i tak dalej, a ceny w Polsce na popularnych platformach to jest totalnie inna liga oczywiście. Ale jeżeli mamy, wiecie, 40 czy 50 aukcji danego produktu i coś kosztuje na Amazonie 200, u nas kosztuje 90, to nie zrobicie z tego 180, bo tego nie sprzedacie, bo mają ludzie do wyboru 70 innych aukcji, tak? Joton Y3. Pokaż to. Słuchaj, 179 powystawowy.
no widzisz?
Ale za 99 jest nowy, taki jak nasz. Popatrz, stuwa. 85 osób kupiło. Czyli tak naprawdę zobacz, mamy cenę 70 euro i tak de facto to cena 70 euro to jest prawie cena 1 do 1 jak za złotówki. I nawet powiem Ci więcej, to jest 79 euro, a my mamy za 79 nowy jeszcze.
No co ty?
Czyli rozumiesz ten temat? Czyli te projektory, no ale zobacz, są i za 300.
Mhm.
Powiem Ci tak, myślę, że wypośrodkujemy tą cenę i za używane za 200 są, ale są nowe za 100 i za 79 i jest ich bardzo dużo, więc wypośrodkujemy tą cenę i ja dam 120 zł za niego. Myślę, że to jest bardzo uczciwe.
Mhm.
120 zł za ten projektor. I słuchajcie, coś, <laughs> na co wszyscy pewnie czekają, czyli dron. Co prawda nie jest to markowy dron, jest to dosyć chiński dron, ale jakby takie też są czasami fajne. Słuchajcie.
Wow, jakie fajne drzwi w ogóle.
Patrz. Dronik jest. Boję się rozkładać, żeby nie pękło. Chciałbym już na tym zarobić coś, wiecie, o co chodzi? Jest! Czy działa?
Jest.
Fajnie.
Działa, moi drodzy, dron działa, więc myślę, że będzie spoko. TD12 Pro. To jest dron TD12 Pro. I już sobie sprawdzamy jego cenę. Jest ciekawa sytuacja, 289 zł kosztuje.
Ekstra.
Tylko pytanie, czy to jest na pewno jego cena, bo 259 najtańszy, słuchajcie.
No to super.
Wszystko store. <laughs> 259 czy 600 nawet jest, a to już tego za takie pieniądze nikt nie kupi. 260 zł. Ja myślę, że te 260 to jest bardzo realna cena. I za tyle to sprzedamy. 1880 zł. W boksie nie ma więcej rzeczy. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że cena rynkowa tego drona to jest 139 euro, gdzie całym szacunkiem, ale za 139 euro można kupić DJI-a, jakiegoś tam właśnie tego typu z kamerą, ale bez gimbala, nie? Więc to uważam, że cena jest dosyć spora, bo to jest ponad 500 zł, chciałbym powiedzieć. No prawie 500, jak na szybko liczę, ale no dron jest i działa, więc tak de facto mam wrażenie, że wszystko raczej będzie sprawne tutaj. Drona mamy, moi drodzy, więc dziękuję Wam za obejrzenie. Sami ocencie, czy było warto. Policzyłem to chyba najbardziej sensownie, jak mogłem. Tak uważam, przynajmniej w tak krótkim okresie czasu. Jeżeli, bo pewnie ten film oglądacie już dawno po tym, jak my to wystawiliśmy i pewnie już część sprzedaliśmy. Jeżeli mi się uda zrobić spis do tego, to tutaj go załączę i zobaczcie konkretnie takie spokojne już wyceny, czy się pokrywają z tym, co wyceniłem na szybko. I zapraszam Was na TikToka Julia Podłoga Podłoga Szybka, bo tam robimy live sprzedażowe, więc te produkty będą w sprzedaży, a raczej już były na tych live'ach. Moi drodzy, podsyłajcie mi, kogo mam jeszcze przetestować. A, no i nie powiedziałem najważniejszego. Po pierwsze, box kosztował 1000 zł, po drugie, box jest z firmy RETURNSTORE.pl. To taka puenta na sam koniec. Sami ocencie, czy było warto. Podsyłajcie, kogo jeszcze mam sprawdzić, jakiego dostawcę, jaką stronę, jakiego boksa, nie wiem, paletę, cokolwiek. Łapka, subik, dzwonek, żeby się chciało nagrywać, żeby była motywacja. I widzimy się w kolejnym odcineczku, także siemanko.